Siemaneczko, jestem dawfix, bardzo dużo się zmieniło od tamtego odcinka. Mówiłem wam, że dużo zrobię, więc jak już widzicie, mam 51 miejsce. Dawno takiego miejsca nie miałem i mam 9 SP Rebirthów, ale to za chwilę pokażę wam, co się zmieniło z moimi petami. Dzisiaj będzie odcinek Challenge Rebirth Champions X, więc myślę, że będą fajne challenge. Ale za chwilę sobie przejdziemy do mojego EQ, bo naprawdę dużo się zmieniło, ale bez wielkiego gadania przejdźmy do odcinka. Więc tak, najpierw sobie przejdźmy do Space Worldu, bo tam udało mi się zrobić ten upgrade, co nie? Tutaj udało mi się zrobić ten +1 PT equip, naprawdę, żeby ten upgrade zdobyć, musicie być przynajmniej w topce, bo naprawdę trudno to się zbiera. Jak widzicie, mam 38 SP, a tutaj trzeba 250 do drugiego upgrade'u Click Multiplier, więc naprawdę <laughs> bardzo dużo trzeba, ale to pewnie jest na kolejne update'y naszykowane i dlatego tak dużo to kosztuje. Ale dobra, właśnie sobie przejdźmy do tych petów. Ale dobra, jeszcze sobie odbiorę tego chesta tutaj i luck, to się przyda w dzisiejszym odcinku. Ale dobra, teraz pokażę wam moje pety, które udało mi się kupić i też trochę zdobyć, więc 3, 2, 1. Klikamy. <laughs> I jak widzicie, zdziwiliście się, że mam takie pety mocne. No mam 4 razy Solar System, które mają po 20 trylionów, prawie 21. Więc sobie załóżmy i zobaczmy, jak one wszystkie wyglądają naraz, co nie? Więc zobaczymy, jak naraz wygląda. I o ja! Ale to wygląda. No ten pet jest jednak większy. No mega ten pet jest. Chyba nikt nie ma 4 naraz tych petów. Chyba jestem jako jedyny. Albo po prostu jakaś osoba z top 3. Pewnie CV10K ma te pety, bo naprawdę no epicko wygląda ten pet. Naprawdę taki mocarny pet jest, jeszcze wielki. Oj, się w jeden składałem, jak się chodzi, więc ciekawie, naprawdę tak dużo się tradowałem i w ogóle. Myślę, że do top 10 się na pewno wbije. Jak widzicie, już wczoraj nawet top nie miałem, a dzisiaj mam 51 miejsce. Więc myślę, że mi się uda to zdobyć. Naprawdę bardzo na to długo czekałem. No wiem, może wbiję top 3, nie wiem, z takimi petami. Może się uda. Jeszcze mam dwa Song Kingi Golden, więc jeszcze wam też pokażę tego peta. No jak widzicie, mocarny jest ten pet. Bardzo mocarny jest ten pet. Wolę tego golden bardziej niż normalnego, bo jak widzicie, tutaj nie ma praktycznie różnicy. No a ten się bardziej świeci i to jest bardziej podobne do tego właśnie słońca niż to do słońca, to nie? Więc bardziej mi się golden podoba. Pierwszy raz w Rcx, to nie? Więc bardzo ciekawie. I mogę zrobić kolejnego golden, ale nie chcę tego robić. Chcę mieć po prostu wszystkie pety założone.
Naprawdę, chyba nikt nie ma jeszcze w tej grze czterech naraz solar systemów. Nie widziałem na YouTubie jeszcze, widziałem, że pojedynczo tam mieli, ale chyba nikt nie miał czterech naraz. Ale dobra, jak wygląda cały team? O, no to nieźle. Nieźle to wygląda, naprawdę. Jeszcze jakby te mythicale zastąpić tymi Sun Kingami albo jakimiś solar systemami, to by to tak wyglądało epicko, naprawdę. Trochę laguje grę, jak się tak ekranem obracam. Dobra, schowajmy sobie i przejdźmy do pierwszego challenge'u. Pierwszy challenge został zadany przez Kubuś. Otwieraj przez 20-30 minut jajka. Jak wtrafisz legendę, dajesz jakiemuś widzu. Dobra, więc sobie odpalmy luck boosta tutaj. Przez 20 minut sobie pootwierajmy, bo i tak pewnie dużo tego wydropię. Tutaj sobie włącz to. I dobra, lecimy z tym, to nie? Będziecie mieli to przyspieszone.
Dobra, minęło te 20 minut i czy udało mi się... O, udało mi się kolejnego sekreta dropnąć, więc bardzo fajnie. Dobra, załóżmy jeszcze sobie tego sekreta. No nie spodziewałem się, że uda mi się sekreta kolejnego dropnąć. No nieźle. A dobra, udało mi się zdobyć jeszcze mytika, legendy tutaj jakieś, więc rozdamy to jakiemuś widzu. Jak znajdę kogoś, to widzimy się za chwilę. No, więc udało mi się znaleźć widza jednego, Rekino się nazywa i dobra, rozdajmy mu te legendy, które udało się zdobyć. Dobra, te legendy tutaj, 4 golden i dobra, 4 golden legendy tutaj i challenge zaliczony, więc bardzo fajnie. Kolejny challenge został zadany przez Żabuś. Policz wszystkie pety plus sekrety plus ekskluzywy bez patrzenia w indeks. Z tymi petami będzie trochę trudno, bardziej z ekskluzywami, bo tak tutaj z petami tymi na przykład w jajku to będzie łatwo w sumie, ale z ekskluzywami na przykład z tamtego wcześniejszych update'ów to będzie trudno trochę, więc dobra, pójdźmy sobie na spawn od tego jajka. Będziecie mieli to przyspieszone, bo to trochę zajmie.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 35, 36, 37, 30, 40, 41, 42, 43, 44, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 56, 57, 58, 59, 60, 65, 60, 54, 65, 66, 67, 71, 72, 73, 76, 77, 79, 80, 81, 82, 83, 76, 88, 90, 95, 92, 93, 96, 97, 98, 4, 105, 106, 107, 108, 109, 112, 113, 114, 115, 116, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 127, 128, 129, 130, 131, 135, 136, 137, 138, 139, 143, 144, 145, 146, 147, 151, 152, 153, 154, 155, 156. I teraz ekskluzywy. Tu mamy 159, 160, mamy 160, jest chleb, czyli 164, jest
Immortal Shard, czyli taki ten water shard, taki w shopie co był, 165. I to tyle, co udało mi się policzyć. Wiem, że jest o wiele więcej, ale po prostu z innych eventów no trudno zapamiętać, jak było trochę tych eventów i tam były też dużo petów, secretów i innych. Musiał do value listy zobaczyć, wtedy tam były pewnie wszystkie pety.
No i udało mi się 165 lub 164, coś takiego. No i tutaj wszystko dobrze, tutaj do tego, dalej. Źle policzyłem, bo tutaj nie było sekreta, tutaj też źle policzyłem, tutaj źle policzyłem, bo tutaj dwa były, a nie jeden. Tutaj dobrze, tutaj też dobrze, tutaj też dobrze, tutaj dobrze, tu też, tu też, tu dalej dobrze i tutaj, no właśnie tych z eventu Easter, nie pamiętam wszystkich, tutaj też ten, tutaj zostaje wszystkie, no i tutaj te ekskluzywy bardziej dalej, to w sumie wszystko. To na tyle z tych dzisiejszych challenge'y. Jak już dotarliście tutaj do końca, to możecie napisać topka. Wpadajcie też na Discorda, bo codziennie konkursy są, na grupę Robloxową, do kolejnych odcinków, no i siema.